Cześć, to znowu ja. Idzie zaczynamy kolejny odcinek z FIFA Ultimate Team. Dzisiaj odbierzemy oczywiście nagrody za Rivals. Trzeci, trzecia ranga. I dzisiaj weźmiemy wymienne, bo potrzebuję na ulepszenie składu troszeczkę. Ok, mamy już paczki. No i dobra, otwieramy pierwszą. Nie ma nic. A w środku kto? Radu. Radu jest to zawodnik z Rumunii chyba. Czy, tak jest, Rumunia. Radu. Dobra, wszystko na listę. Z piłkarzy oczywiście. To dobra, niech idzie na Quicksell. <clears throat> No i dobra. Lecimy z następną paczką. To już wygląda przyzwoicie, ale zobaczmy. Dum, dum, dum. Nie ma nic. Parolo. Parolo z Lazio. Nie, nie tu. Oj, nie tak. Chwila. Tak o. Dobra. To, no to u mnie to, to tyle by było. Yy, jeszcze mam... No właśnie, jeszcze skład wam pokażę. Ok, to jest mój skład póki co. Yy, Byrki, Akanji, Sules, Schulz, Kimmich, Witsel, Goretzka, Tolisso, Brandt, Werner i lewy czerwony. Tak jest. Nie, nie tutaj. Lewandowski. czternaście mecz, piętnaście bramek, dziesięć asyst. No, no gość wymiata. Gość wymiata póki co. Werner tutaj, no tempo, tempo ważne u niego jest. Póki co też bardzo ładnie cztery mecze, siedem bramek, trzy asysty. Brandt też mi się spoko gra, Goretzka, Witsel, Tolisso będzie do wymiany na tego lepszego. Tu będzie Alaba, tu będzie Lucas Hernandez. No i tu Neuer, co nie? Tego pókiego jeszcze mam. No i jakoś tak idzie. Spoko mi się póki co gra, mam prawie piętnaście tysięcy i miałem dzisiaj w planach kupić albo Lucasa tego Hernandeza, albo Neuera, ale przez to, że nic nie wpadło, no to będzie słabo, ale dobra. Okej, ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Tutaj jeszcze poleci yy, chyba jeden. To był jeden chyba traf albo dwa. Yy, w ostatnich moich dniach. Yy, no to był Inform, Inform jeden z Manchesteru City. Także trzymajcie się. No i na razie.